Witajcie, drodzy widzowie! W dzisiejszym filmiku przygotowałem dla Was quiz o skrótach różnych lóg. Na każde pytanie będziesz miał dziesięć sekund, aby zastanowić się i pomyśleć. A więc zaczynamy. To powiedz, jaki jest skrót od P K P, e, czyli popularnego dworca kolejowego w Polsce. Jeśli zgadniesz szybciej, to poczekaj i tak na odpowiedź. Bo nie wiem, czy to mówisz, czy nie. Brawo! Udało ci się zgadnąć. Polska Kolej Państwowa. Bardzo dobrze. Pierwszy skrót masz zaliczony. To teraz, jaki jest skrót od Z U S? Hmm, mam nadzieję, że zgadłeś. Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Okej. To teraz pora trochę na coś trudniejszego. Jaki jest skrót od W A T? Hmm, wiedziałem. To O S P. Pan, to jest e, popularna straż pożarna przeciwpożarowa. E, ale pamiętasz, jaki to skrót? Ochotnicza Straż Pożarna. Mam nadzieję, że udało ci się zgadnąć. To teraz pora na kolejne. Jaki jest skrót od M E N? Brawo! Skrót M E N pochodzi od Ministerstwa Edukacji Narodowej. Okej, po, idziemy dalej. U P S to firma kurierska, ale wiesz, jaki to skrót? U P S to prawdopodobnie skrót z języka angielskiego. United Parcel Service. Ale nie wiem, jak się to czyta. To teraz pora na kolejne. N F Z to popularne badanie medyczne, które te logo można zobaczyć często u lekarzy. Ale wiesz, jaki jest od niego skrót?
Na pewno to wiedziałeś. Narodowy Fundusz Zdrowia. Okej, to teraz pora na jakiś skrót szkolny. S K S. Hmm, Szkolny Klub Sportowy. N R D. Na pewno znasz ten skrót. A czy na pewno? Hmm, na pewno wiedziałeś. N R D to jest skrót od Niemieckiej Republiki Demokratycznej. Idziemy dalej. A M D to popularna firma produkująca procesory, ale pamiętasz, jaki to skrót? A M D to skrót prawdopodobnie z języka angielskiego. Advanced Micro Devices. Ale nie wiem, jak się to czyta. Okej. Chodźmy dalej. D R K to skrót od jednego państwa w Afryce. Ale jakiego? D R K to skrót od Demokratycznej Republiki Konga, czyli kraju w Afryce. Okej, to teraz D V D. D V D to popularna firma, która produkuje odtwarzacze. Ale wiesz, jaki to skrót? D V D to skrót z języka angielskiego. Digital Video Disc. To teraz pora na kolejne. U T K to e, firma pociągowa. Ale wiesz, jaki skrót to jest? U T K to jest skrót od Urzędu Transportu Kolejowego, czyli najwyraźniej firmy pociągowej. Okej, to teraz jaki jest skrót od V P N-u? V P N prawdopodobnie należy do internetu. Nieraz go używałem. A wy?
V P N to też skrót z języka angielskiego. Virtual Private Network. Jeszcze, jeszcze dwa na dzisiaj. B R D to strona internetowa e, z testami na kartę rowerową. Mam nadzieję, że jej nie raz używaliście, bo pewnie w szkole się tego uczycie. Ale wiecie, jaki to jest skrót? Nieraz używałem tej strony internetowej. B R D to jest skrót od Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Okej, to jeszcze e, jeden e, szybki quiz od jednego skrótu. Jaki jest skrót od P G N I G? Hmm, nie każdy zna ten skrót. P G N I G to jest skrót od Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa. Okej, to były już wszystkie skróty na dzisiaj. Mam nadzieję, że udało Ci się odgadnąć wszystkie. Napisz w komentarzu, ile udało Ci się zdobyć punktów. A Wam, jeśli podobał się filmik, dajcie kciuka w górę i napiszcie wyniki w komentarzach. Zapraszamy Was oczywiście na pozostałe filmy z naszego kanału. Cześć i do usłyszenia. Pa!